Przeprowadzę terapię ustawienia pola energetycznego na odległość. Osoba, która czeka na terapię, już jest poinformowana. Przed chwilą odbyłem rozmowę telefoniczną i rozpocznę ustawienie energetyki. Ustawienie rozpocznę od zastosowania zestawu kamertonu Energia 1 w celu oczyszczenia i wstępnego podenergetyzowania pola energetycznego. W czasie całej terapii uaktywniać będę zestaw kamertonów biorezonans z lewej i z prawej strony, tak aby wprowadzić stan mózgu w falę teta. Na początku z kartą zdrowia sprawdzę stan energetyczny i stan radiestezyjny koloru aury. W jakim stanie energetycznym znajduje się w tym momencie Ewa? Jest to stan około 60%. Można zadać dokładniejsze pytanie, czy jest to 61? Nie, 60 tak, 59 nie, czyli określam stan energetyczny jako 60%. I jakim kolorem radiestezyjnym promieniuje? Tutaj wahadło wskazuje mi na kolor czerwony, czyli jest to pewna jakaś forma ataku energetycznego, albo czasami jeśli pracujemy z wieloma ludźmi, czasami ktoś nam może zostawić jakieś energie negatywne, albo wystarczy, że ktoś o nas negatywnie pomyśli, albo ktoś jest niezadowolony z czegoś. Niektórzy ludzie potrafią coś powiedzieć, ale niektórzy zostawiają jeszcze w polu danej osoby ślady energetyczne.
Czyli jeśli mamy do czynienia z polem energetycznym w kolorze czerwonym, proponuję zastosowanie jeszcze zestawu kamertonów Energia 1 z aluminium, który potrafi rozbić wszelkie negatywne wibracje. I następnie użyłem jeszcze dwóch kamertonów o jeszcze wyższych wibracjach. Ok, ponownie sprawdzam pole energetyczne aury, czyli aura już nie pokazuje nam stanu energetycznego, stanu koloru czerwonego, przeskoczyło po oczyszczeniu wstępnym na kolor niebieski. I w tym momencie sprawdzam stan energetyczny czakramu podstawy. Wahadło przechodzi w obroty w lewo, czyli ustawiamy czakram tak, aby wahadło wykonywało obroty w prawo, a za obrotami wahadła podąża też ustawienie energetyki danego czakramu. I na karcie zdrowia zaznaczamy sobie, które czakramy nie funkcjonowały poprawnie. Następny sprawdzamy organ nadnercze. Też wahadło wykonuje obroty w lewą stronę, co możemy powiedzieć, że jest to związane ze stresem albo ze zmartwieniami, które czasami sobie robimy ze względu na stan naszego zdrowia. Nadnercze po lewej stronie tak samo wahadło wykonuje obroty w lewą stronę i daje w tym momencie polecenie ustawienia danego organu w stan poprawny.
Następnie sprawdzam jelito grube. Też obroty są w lewo. Stan energetyczny krwi. Lekkie osłabienie. Ruchy wahadła były w lewo i w prawo oscylacyjnie. Następnie stan energetyczny kości stawy. Też obroty w lewo, co świadczy o osłabieniu ogólnej energetyki na kościach i stawach. I w tym momencie możemy sprawdzić sobie poszczególne stawy. Na dłoniach jest ok. Biodro z lewej strony, osłabienie. Kolano. Kolano jest dość poważnie osłabione. Wahadło nie wykonuje ruchów, czyli uaktywnimy. Staw skokowy jest w porządku. I następnie od barku, łokieć, dłoń, następnie biodro, prawa strona, też obroty wahadła są w lewo, czyli osłabienie pola energetycznego w biodrach. Po prawej stronie ustawiamy energetykę, czyli dajemy polecenie mentalne tak, aby czakram zaczął pracować poprawnie. I poprzez to nasycać ciało większe dawki energii. Następnie kolano po prawej stronie. Tutaj jest też osłabienie, ale obroty są w lewo, czyli regulujemy. Czyli osłabienie dość poważne na obu kolanach. Z tym, że po lewej stronie wahadło nie wykonywało żadnych ruchów. Ok.
Następnie tkanka tłuszczowa. Też mamy osłabienie energetyczne. Czyli możemy powiedzieć, albo jest to nadwaga, albo niedowaga. I mięśnie, energetyka jest w porządku. Następny punkt to czakram sakralny. Też lekkie osłabienie na czakramie. W międzyczasie uaktywniamy skrzynki rezonansowe. Następnie czakram sakralny przesyła energię na lewą nerkę, prawą. Tutaj energetyka pokazuje mi, że jest w porządku. Pęcherz moczowy tak samo. Następnym punktem jest splot słoneczny. I tutaj czakram wykonuje poprawną pracę. W międzyczasie uaktywnię skrzynki rezonansowe. I następnym punktem pod lewym nadnerczem jest śledziona. Jest to dla mnie punkt energetyczny, gdzie czasami możemy tracić dawki energii ze swojego ciała. Wystarczy za bardzo emocjonalne podejście do wykonywanej pracy albo do osób, które z nami współpracują albo z którymi mamy do czynienia. Trzustka w porządku, żołądek też w porządku, jelito cienkie też w porządku i wątroba też lekkie osłabienie, obroty w lewo i pęcherz żółciowy w porządku. I teraz stan energetyczny czakramu serca, czyli wahadło też wykonuje ruchy w lewą stronę. Regulujemy. Następnie stan energetyczny płuc. Serce jako organ jest też ok. I stan energetyczny gardła. Też osłabienie energetyki.
Stan energetyczny gardła ma pewien związek z tym, co robimy zawodowo. Często osoby, które nadwyrężają swojej osoby w miejscu pracy, albo zakres jest za duży, albo pewne jakieś oznaki stresu, albo przeciążenia jakiegoś. Lekkie osłabienie też na tarczycy. Następnym punktem jest trzecie oko. Tu energetyka jest w porządku. Czyli wszystkie sprawy, inteligencja, intuicja, to wszystko jest ok. I teraz stan energetyczny wzroku lewego oka, osłabienie i prawego też osłabienie, przemęczenie. Jakieś różne formy. Energetykę na oczach zawsze sprawdzam małym wahadłem ISIS, a wszystkie inne punkty energetyczne wahadłem ISIS 5-centymetrowym. Następnym punktem energetycznym jest czakram koronny, połączenie z kosmosem. Tu wszystko działa super. Możemy jeszcze sprawdzić stan energetyczny lewej strony mózgu i prawej, czyli lewa półkula, to ja bym powiedział, że to jest ta lewa półkula dominująca. Następnie zastosuję dostrojenie czakramów przy pomocy kamertonów i muzyki uzdrawianie kamertonami czakry, gdzie muzyka i kamertony są dokładnie ze sobą zsynchronizowane. Uaktywniamy kamerton i prowadzimy w kierunku czakramu i dajemy też to do słuchania. Następnie zmieniamy muzykę.
Na dźwięk D 288 Hz i kierujemy uaktywniony kamerton w kierunku czakramu sakralnego. I uaktywniamy za każdym razem skrzynki rezonansowe. Następnym kamertonem dźwięk E 320 Hz. I kierujemy w kierunku splotu słonecznego i uaktywniamy skrzynki rezonansowe, tak aby wprowadzić mózg w stan wyciszenia. Następnie dźwięk F 341,3 Hz i kierujemy uaktywniony kamerton w kierunku czakramu serca. Następnym kamertonem jest dźwięk G 384 Hz i kierujemy kamerton w kierunku czakramu gardła. Następnym kamertonem jest dźwięk A 426,7 Hz i kierujemy w kierunku trzeciego oka i uaktywniamy skrzynki rezonansowe. Następnie dźwięk H Hz i kierujemy w kierunku czakramu koronnego. I całą terapię kończymy kamertonem powtarzający się dźwięk C 512 Hz i tu prowadzimy wzdłuż całej aury. I na zakończenie używamy zestawu kamertonów Energia 2. Na koniec sprawdzamy stan energetyczny. W jakim stanie energetycznym znajduje się osoba? Stan energetyczny pokazuje nam 83%, 84%, 84%. I jakim kolorem radiestezyjnym promieniuje. I tutaj zachowuje nam się kolor niebieski.